Pięknie, pięknie.
Ania Grabińska, przesympatyczna aktorka, wadowiczanka, już w najbliższą niedzielę, to jest trzeciego listopada, wystąpi na deskach Wadowickiego Centrum Kultury. Właśnie tutaj recytowała pierwsze wiersze, grała w Teatrze Sokół, a teraz, po kilkunastu latach, zaprezentuje się wadowickiej publiczności jako profesjonalna aktorka. Anię zastaliśmy podczas próby przed niedzielnym spektaklem, a przerwę wykorzystaliśmy na rozmowę z nią.
Od czasu, gdy pani grała na scenie, która jest za naszymi plecami, w Skawie upłynęło bardzo niewiele wody, jednak w pani życiu zmieniło się bardzo, bardzo dużo. Jak wyglądały te ostatnie lata? Pamięta pani może inaczej? Swoją ostatnią sztukę, ostatnią rolę, jaka pani grała tu, na scenie Wadowickiego Sokoła?
Ostatnie spektakle to były spektakle w reżyserii pana Stanisława Michno, więc to była Antygona, Wowro Powsinoga Beskidzki, Jest Teatr Nasz na podstawie tekstów Jana Pawła drugiego. To były te ostatnie role.
I to nie było wcale tak dawno.
I to było bagatela trzynaście lat temu.
Ale te trzynaście lat temu w pani życiorysie to jest cała olbrzymi bagaż różnych wydarzeń. Zaczęło się w sumie, jeżeli mówimy o karierze artystycznej, to pierwsze była Wadowicka Szkoła Muzyczna, tak?
Tak, była szkoła muzyczna, wcześniej była scena W C K i konkursy recytatorskie różnego rodzaju, teatr jednego aktora. Ja na scenie stałam mając lat cztery, bodajże pierwszy raz na konkursie recytatorskim, później już regularny Teatr Sokół, no a potem dopiero zaczęła się walka o zawód, czyli szkoła teatralna, egzaminy bardzo ciężkie, później już scena zawodowa, która uczy życia. No i tak, tak to się stało, że dzisiaj jestem u Państwa w Wadowicach.
Ale pierwszy etap to był Kraków.
Pierwszy etap to był Kraków, P W S T Kraków. Później przeniosłam, zostałam przeniesiona do szkoły w Warszawie. Ukończyłam Akademię Teatralną imienia Giedroycia w Warszawie.
A w Krakowie występy w legendarnej Piwnicy.
A w Krakowie tak, wieczory w piwnicy, kon-, koncerty piosenki aktorskiej, kilka spektakli na scenie Teatru Groteska, w Teatrze Molière, w Teatrze Atelier de la Danse Tomka Gołębiowskiego, trochę tego było.
No ale Piwnica to przecież legenda. Jak się tam pani czuła? Dziewczyna, jakby nie patrzeć, z prowincji i nagle stoi u boku gwiazd, legend.
Tak, ja śpiewałam głównie z mistrzem nastroju Mieczysławem Święcickim. Czułam się fantastycznie, czułam się zaopiekowana. Nie było łatwo, ponieważ sta-, stara szkoła muzyki i piosenki aktorskiej to nie jest łatwa szkoła, natomiast jest to niezwykłe przeżycie dla początkującego aktora, więc było pięknie, było pięknie. Sam nastrój, sam klimat piwnicy, poszukiwania, bohema artystyczna to jest to, o czym można marzyć.
Nie było żal wynosić się z Krakowa?
Był żal wynosić się z Krakowa, tym większa radość przyjechać dzisiaj do Krakowa. Ja wychodzę z założenia, że nigdy się nie wynosimy, tylko zmieniamy chwilowo miejsca po to, aby wrócić do tych naszych pachnących, y, brukowanych uliczek i, i być nadal.
Warszawa to dalszy ciąg studiów, dalszy ciąg nauki, ale jednocześnie kariery typowo aktorskiej.
Tak, tak. Warszawa to studia dziennikarskie, to studia na kierunku psychoterapia i, i oczywiście moja główna szkoła teatralna i zawodowa scena również. To jest Teatr Ekwus w podwarszawskiej Zielonce, Teatr na Bielanach, Stołeczny Teatr, no kilka już tych scen, Teatr Wypieki Kultury między innymi.
Różne teatry i różne role. Grała pani Dulską, kobietę starszą od siebie o przynajmniej te dwadzieścia trzydzieści lat, za którą pani zebrała rewelacyjną ocenę.
Tak, to, to Moralność pani Dulskiej, ym, którą reżyserowała Magdalena Cwen-Hanuszkiewicz. To rzeczywiście wyzwanie, bo ja grałam kobietę sześćdziesięcioletnią w pełnej charakteryzacji i oczywiście z ciężarem doświadczeń życiowych, z jej całą kołtunerią, z jej przekonaniami życiowymi, y, wszystko w formie musicalu, y, zaklęte w piosenki aktorskie. To była ta rola, tak.
Ale ten fragment ja muszę przeczytać. Proszę posłuchać. Co napisała doktor Anna Małgorzata Pycka. Nie lada zadanie spoczywało na barkach pięknej i bardzo uzdolnionej Ani Grabińskiej. Wypadła znakomicie, mimowolnie chyba dodając bohaterce wielu zalet, bo Dulska Grabińskiej to nie jakaś tam pierwsza lepsza fleja w podartym szlafroku papilota, to prawdziwa heroina za wszelką cenę walcząca o swoich bliskich. No ale potem były na przykład Gwiazdy na porannym niebie, gdzie grała pani prostytutkę moskiewską. Przerzucenie się znaczne.
<laughs> Tak. Prostytutkę moskiewską to była bardzo zabawna sztuka, dlatego że opowiadała o młodych, starszych i bardzo starych prostytutkach rosyjskich, które na czas olimpiady w Moskwie zostają zamknięte w jednym budynku, w jednym pomieszczeniu, no i przeżywają swoje perturbacje życiowe. Ja grałam Lorę, Lorę Florianownę, czyli prostytutkę bardzo młodą, która cierpi na A D H D, ma mnóstwo energii, jest zabawowa, jest luksusowa, więc to rzeczywiście było wyzwanie przerzucić się z Dulskiej na Lorkę, to jest, to jest nie, niebagatelne wyzwanie i tym, tym większe podziękowania należą się również reżyserowi, tak pani Hanuszkiewicz, jak i panu Lubaszence, który reżyserował Gwiazdy na porannym niebie, no że dane mi było tego wyzwania się podjąć.
No ale na wielkim ekranie debiut znowu zupełnie inna, odmienna rola, bo to słynny tryptyk rzymski.
A tak, to już, to już są um, tradycje teatru plastycznego, tryptyk rzymski na podstawie tryptyku Jana Pawła drugiego. Y, to była rola Ewy. Y, tam występował Adam i Ewa jako główne znaczące role. Rola Ewy bardzo plastyczna w body paintingu, rola niezwykle mm, wykańczająca fizycznie. To było takie y, kondycyjne wyzwanie znowu.
No ale kondycyjnym wyzwaniem jest również chyba to, co zobaczymy niebawem na deskach wadowickiego W C K. Zagranie czterech różnych postaci, czterech różnych charakterów to nie lada wyzwanie.
To rzeczywiście pot i łzy ten spektakl. To jest moje ukochane dzieciątko, mam na imię Psyche, w reżyserii Marka Wysockiego, legendarnego pana samochodzika, reżysera Teatru Narodowego. Dziewczyna schizofreniczka wciela się w cztery różne postacie: Żydówkę, Arabkę, Cygankę, chrześcijankę. Każda ta postać jest zróżnicowana pod względem plastyki ciała, pod względem tempa mówienia, pod względem charakteru własnego i doświadczeń, które dźwiga. A wszystko okraszone ponadkulturową chorobą, która też nie jest łatwa do wcielenia sobie w ciało, jeśli chodzi o osobę zdrową, więc rzeczywiście jest to wyzwanie, jedno z moich największych aktorskich wyzwań.
I to aktorskie wyzwanie czeka panią przed publicznością, która panią doskonale zna, która panią pamięta jeszcze jako nastolatkę. Boi się pani?
<laughs> Jeżeli aktor mówi, że nie ma tremy, to znaczy, że kłamie. Jestem przerażona, jestem przerażona, jasne, że tak, ale będę pokazywać, że nie. <laughs>
Ale oprócz tego, że Anna Maria występuje na scenie, można również przeczytać jej przemyślenia na portalu teatralnym. Nazywa się to Dziennik Teatralny. Jak widzieć współczesnego aktora? Czy aktor to celebryta, który dzień bez okładki jest ciężko chory? Czy też musi występować ewentualnie, czy też aktor to ktoś, na kim można się wzorować, czy też aktor to ktoś, kto powinien uczyć, przekazywać coś innego? Kim jest w sumie aktor?
W moim rozumieniu trzeba byłoby sięgnąć do źródeł samego zawodu i aktorstwa. Aktor jest przede wszystkim osobą, która ma um, zaopiekować się publicznością. Ma wzruszać, ma cieszyć, y, ma przerażać, wzbudzać litość i trwogę, y, doprowadzać do katarzis, czyli oczyszczenia emocjonalnego. Dla mnie wielkim błędem współczesnego świata jest to, że aktor staje się dzisiaj celebrytą. Dlatego, że celebryta według mnie pełni inną rolę niż aktor typowo teatralny. Aktor teatralny to jest spotkanie dwóch różnych, przeróżnych światów, czyli aktora stojącego na scenie i osoby na publiczności, która przychodzi z własnymi doświadczeniami. Dodatkowo do tego spotkania dołącza się postać, którą aktor kreuje. Dlatego aktor teatralny dla mnie nie powinien być celebrytą, tylko tylko właśnie osobą, która pozwala na wyjątkowego rodzaju przeżycie i wyjątkowe spotkanie.
Ale w tych swoich tekstach jednocześnie odnosi się często do społeczeństwa jako takiego. Napisałaś między innymi: czas postarać się o wolność dla wszechogarniającej głupoty.
A tak trochę rozwinąć?
Wolności nauczyli mnie rodzice. Wolności wyboru, wolności słowa niecenzurowanego, wolności kreowania pierwszych postaci i to jest główna wartość, którą wyniosłam z domu. Dlatego uważam, że artysta zniewolony, artysta, który pracuje pod politykę redakcyjną, politykę teatru, bądź pod, pod jarzmem jakichkolwiek ograniczeń, nie może stać się twórcą, nie może stać się artystą przez wielkie A. Dlatego ta wolność jest dla mnie najważniejsza.
A może aktor to po prostu ktoś, kto sprzedaje swoje ciało, swoją twarz widzowi, który jest niezbyt wymagający, który sztukę, powiedzmy przez duże S, traktuje jako przerwę w oczekiwaniu na jakieś badziewie w rodzaju, no nie, nie chcę obrażać żadnego programu.
Nie zgodzę się. Aktor, owszem, sprzedaje swoje ciało, sprzedaje swojego ducha przede wszystkim, swoją duszę, swoje emocje, po to, aby później zdjąć postać, zmyć makijaż, wrócić do domu i zapłakać naprawdę.
A jaka jest Anna Maria w domu? Płacze czy się śmieje?
W domu?
W domu.
Oj, śmieję się i płaczę, pewnie, że płaczę. Płaczę, śmieję się, sprząta, yy, próbuję na dywanie, taka jest Anka.
A takie hobby pozazawodowe?
Yy, hobby pozazawodowym, czyli poza aktorstwem jest chyba mój drugi zawód, czyli psychoterapia. Yy, czyli yy, pomoc osobom, które na tę pomoc z innej strony nie mogą liczyć. To jest, to jest całe bogactwo psychologii, doświadczeń, które już mamy i mądrości przekuwanej w terapię.
Którą można zobaczyć też na scenie.
Którą można zobaczyć na scenie właśnie w osobie schizofreniczki. Tak.
Przypominam, że Anię Grabińską można zobaczyć już w niedzielę trzeciego listopada o godzinie siedemnastej w sali kameralnej Wadowickiego Centrum Kultury w spektaklu zatytułowanym Mam na imię Psyche.